Siemano widzowie, dzisiaj strzelamy Matiemu, później Mati mi po jakoś 10 minut. Jakoś tak. Ile chcesz?
Co?
10 minut mam ci strzelać i ty mi też?
Możemy 10 strzałów.
Nie. Albo robimy to, co wiesz co. To takie rzucanie się. Dobra, to będziemy się rzucać. Dobra. Zaraz się widzimy. Dobra, Mateusz, mój gość, ustawia to. A dobra, czekajcie. Czekajcie. Nie, jak tak, to nie.
Ale na ten stół coś tutaj dam.
O, nie, bo nie będzie widzieć. O, jak się rzuca. O. Dobra. Mati, daj tą czekoladę. O! Dobra, tak. I dobra. Ja zakładam też rękawice, to zimno. I trzeba się w każdym strzale rzucić.
A ty dałeś to?
Co, tak.
No, są włączone.
Dobra.
Dobra.
Mati, w każdym strzale musisz się rzucić.
No. No, spróbuję.
Dobra, podaj. Oczywiście mamy flapa,
Standard.
bo ta piłka leżała tutaj przez rok. Dobra. Najpierw Essa.
Nie trzeba się rzucać.
Co? Trzeba się rzucać. Najpierw Essa. No Essa!
No a no, muszę.
No tak! No.
<laughs> To nie rzut.
No ale można złapać do rąk. Medium! Złap to. Teraz łatwiejszy. Dobra, trzeci. Możesz to robić nie po kolei.
Czwarty.
Jak jest tak wysoko i środek bramki, to po co się rzucać?
I piąty. Oła! Nie, nie złapałeś do rąk. Minus jeden punkt.
No jaki minus jeden punkt?
Minus jeden punkt. Dobra. Ósmy teraz był. Dziewiąty. I ostatni. Ostatni. Dobra. Mateusz ma 9 punktów. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Muszę łapać albo się rzucić. I to złapać. Znaczy no, wiesz, to obronić. Ale trudne. Albo chociaż obronić, żeby nie wpadło poza bramkę. Nie!
Minus jeden.
Dobra, może idziemy na równi, to wtedy będzie dogrywka.
Ty mi ani razu nie strzeliłeś nawet.
Ła. Co?
Ty mi ani razu nawet bramki nie strzeliłeś.
Ale co?
Słupek, słupek i co?
Ła! O! Wpadłem do jakiejś rośliny.
Wszystkie dziewczyny niech to przybliżą i patrzy na jego nogę, jaka jest.
Ja wpadłem do jakiejś rośliny. Dawaj. No co to ma być?
Nie widziałem nawet. To się nie liczy.
No jeszcze raz.
To się nie liczy.
No. No ty.
Za daleko, za blisko byłem.
Nie ma. Nie trafiłeś ani w to, ani w to, ani w płynie, ani w bramkę. Który to strzał? Mati.
Czwarty.
Ta, dziewiąty. No strzelaj.
Ale tam.
Później będziemy stąd.
Nie, bo nie ma miejsca tam.
To ma się dobrze. Nie wytrzyma.
Jeszcze raz. No i mówię, że ja mam tyle jak baba z wesela. Czy w ogóle nas słychać?
Co?
Czy nas w ogóle słychać?
No to mów tak! Będą nas słychać.
Tam trzeba, tam. Tu.
Jej.
Wiesz, gdzie ja zawsze byłem?
No gdzie? Tutaj.
Tutaj.
No ale no.
Piąty strzał to był.
Czyli od nowa musimy to zrobić.
No. To no.
No. Zaczynamy od nowa. Nie opłacało wam się to oglądać.
Możecie sobie przewinąć.
Czemu przewinąć?
Co?
Czemu sobie przewinąć?
No bo to bez sensu. Dobra. No stoisz zawsze tam. O!
Łapana.
Masz farta, że nie do bramki.
Co?
Masz farta, że nie do bramki.
No ale i tak jest punkt.
No. Bo, ej, w sumie...
Bo dotknąłem.
Chodź tu, Mati.
Co?
Chodź tu po prostu.
Co się stało? Co się stało?
Chodź tu. Nie. Żołnica.
Jezus Mary. No dżownica i co?
Weź ją swoim telefonem albo rękami. Widzicie nas?
Ja się boję teraz. Boję się dżownicy.
Nie. Gdzie ona jest?
W pupie.
A tam. Dobra.
No tak, jeszcze mocniej.
Dobra. Podaj i dwa ostatnie strzały. Teraz nie musisz się rzucać. Aaaa! Ta dżownica wyleciała. Gdzie ona jest? No.
Eryk.
No. Dobra. No dawaj. Strzelam. Dobra. Nie musisz się narzucać. I... Brawo. Nie umiem zawsze znaleźć tej dżownicy. Dobra. Żadnej minusowych punktów. Jak się odbije od tego i będzie bramka, nie liczy się, widzowie.
Ty ją rozdeptałeś.
O.
Ty ją musiałeś rozdeptać.
Czemu?
Bo ja pamiętam, gdzie była, jej nie ma.
Nie, nie, nie.
To był średni.
Średni.
No?
Ty centralnie tutaj.
To był piąty level.
Nie no. A ja ci nie strzelałem tutaj centralnie.
Ale o to w tym chodzi, że trzeba najbardziej w bok. A ja to już wygrałem.
No wiem.
No gdybyś tego nie obronił. No to zróbmy, że teraz najmocniejszy.
Nie, no na... Ja ci takiego mocnego nie strzelałem.
Ale o to w tym chodzi. O, tu jest! Dostała piłką. To jest easy.
Dobrze, że tego nie widziałeś.
To był trzeci.
Ta, dziewiąty.
To teraz lecimy. No z dziewiątym. Co to ma być? Jeszcze raz. Nie ma takiego czegoś. Teraz 11. za to.
Teraz co?
Teraz 11. za to.
No co?
No. Tup, dach.
A masz za to. Strzelaj!
No, strzelaj. Daj swoje miejsce. Nie. No wiedziałem.
A myślisz, że ty tak nie robisz? Nie, nie, nie zaliczamy.
Zaliczamy.
Nie, myliłeś mnie. Nie ma takiego czegoś.
Ja zrobiłem coś takiego.
Myliłeś. No.
Ale i tak wygrałem, więc to...
Dobra. Taka dogrywka trochę.
Tak, dogrywka, bo chcesz wygrać.
Nie. Teraz gramy na...
Teraz się strzelamy normalne karne. Teraz normalne karne strzelamy.
No! Dobra.
Taki mocny strzał ci da. No to strzelamy 10 karnych i kto więcej strzeli, wygrywa. Ty licz te karne swoje.
Nie. Tak. Ile strzelamy?
10. O kurde.
<laughs> Widzowie, nie bójcie się.
Taki jumpscare.
Zostaw te
Nic, nic. Wcale nie oszukuję.
I by było, gdyby nie te gówniane słupki.
Piąty strzał. Piąty.
Jak ja zrobię jakiś błąd.
Co? Szósty.
O.
Nie widzę.
Uwaga, daleko będzie.
No ty!
A ja mogę na dach wybić. Ja mogę na dach normalnie wybić.
Nie.
Fajny karny. Zmarnowałeś właśnie.
Dobra. To ostatni. Nie, ja nie strzelam. Daj, błagam. Daj się napić.
Patrz, poprzeczkę. Jak strzelę poprzeczkę, to co mi dasz?
Nic.
Okej.
Albo dam ci kopa w tyłek.
Jeszcze raz. Poprzeczka.
Dam ci kopa w tyłek, jeśli nie strzelisz.
A ty jeszcze strzeliłeś 10 razy. To poprzeczka, poczekaj. A dobra. Uwaga.
Dobra. Koniec przerwy.
Ale kapa.
Tak jak Igor.
Jeszcze raz kapy. Żartuję, nie będę sobie palców łamał.
Dzięki, że to mówisz. Uwaga! Żebyś to widział.
Z rabony każdy umie strzelać.
Ale nie tak wysoko.
Nie tak wysoko, to za chwilę ci pokażę. Jednak kapy. Ej, ale ledwo, przyznaj, że to było ledwo.
Uwaga!
Obrona, bo by było po telefonie. Co jakby było po telefonie?
Nic.
Ej, dzięki, ułatwiłeś mi. Kapa?
Który to?
Czwarty chyba.
Nie, piąty.
No to piąty. Dobra, nie strzelam, bo boli.
Dziękujemy! A co jak tak przedszkolaki to będą oglądać? Co ja zrobię? Co ja robiłem?
Specjalnie to zrobiłeś.
Nie, ja się zagapiłem! Bo my tak robiliśmy. Siódmy to był. Naprawdę ty masz taką kapę.
A ty to co? Ty to nawet strzelasz gorzej.
Ale chodzi mi, że strzelasz z kapy.
A co, nie mogę?
O, tam, to jest tamta pani, która się przywitała. Siema mordo.
Nie!
Przegrałem. Dobra. Matiemu daje 0 złotych, on mi daje 10 złotych.
No, podrobione.
Okej, daj mi podrobione ile. Dobra, teraz gramy sobie 1 na 1. Ile? I to tyle. 10, 1 na 1. No i to tyle.
Aby się skończyła akcja, trzeba wybić za bramkę, albo bramkarz musi złapać.
Pierwszy punkcik. Ale czekaj, nie zacząłem.
Zacząłeś.
Nie łap tego.
Można złapać gdzie się chce.
Dawaj.
Gdzie się chce, można złapać. Tak nie ma. Było powiedziane już, że jak się odbije, to nie ma.
Dobra, no to jeszcze raz.
Czyli zmarnowana akcja.
Nie, jeszcze raz.
Zmarnowana.
Nie.
Tak.
Dobra, to ty masz 9.
Nie.
Tak. Nie łap. No daj wyjść.
Szósty.
Piąty.
Szósty. To była zmarnowana, bo to by było tak
Tam to się... No nie.
Siódmy.
Szósty!
Teraz ósmy.
Teraz siódmy.
Ósmy.
Widzowie. On was robi błąd.
Właśnie nie. A ile było akcji?
No.
No właśnie. 8 akcji.
No ale powiedziałeś, że... Znaczy no nie ma no. Bo wszystko miałem wiedzieć.
Czyli to się nie liczy po prostu.
I nie ma rozśmieszania. Buenos dias. Nie no.
Ostatnia.
Bez sensu. Bo mnie podchodzi nawet jak nie zacząłem. No podaj to. Ostatnia akcja.
Jak ostatnia?
No ostatnia.
No, ale wtedy była dziewiąta.
Dobra.
2.
Bo podchodzi jak nie zacząłem jeszcze. I okaże się, że nic nie widać.
Druga.
No ej, gdzie zaczynasz? Już mi stąd. Przepuści 2 i będzie git. Albo 0.
Fuck you. Co ty próbowałeś?
Aha.
Złapię sobie. Która akcja? Szósta?
No.
Może chociaż 1 na 1.
Nie wyszło.
Siódma akcja. Tam, już. A którą masz stronę w lekturze?
Dzisiaj kończę.
O, to zadzwoń, jak skończysz. Ósma. Jak teraz strzelisz dwie, to...
A ja i tak ci dałem.
Co?
Myślisz, że dlaczego ja strzelałem w rośliny, a nie w bramkę?
Dobra. Widzowie, koniec. Dziękuję wam za oglądanie.
Czemu? No jeszcze mam dwie akcje, nie?
No dobra.
No właśnie.
Dobra.
Jeszcze jedna.
Zapinała się wcześniej.
A jak będzie... A jak strzelę, to co?
No to nic. Nie no. Dobra.
Mówiłem, że ci dawałem.
Odcinek się kończy. On już tak wkurzył.
Czyli ja wygrałem, bo ja wygrałem dwie.
Nie. Remis.
No ale ja tamte jeszcze inne wygrałem.
Tamte wygrał.
No właśnie, czyli ja wygrałem dwie i remisem.
A jestem na plus o złotówkę.
Właśnie nie, bo mi nic nie daje.
Nie.
Dobra, my kończymy.
To znalazłem. Dobra, dzięki.